Robi się cienko z czasem, bo teraz wychodzi na to, że będziemy mieli 9 minut, żeby się przesiąść z tego pociągu do pociągu jadącego do Zakopanego i to tylko wtedy, <laughs> jeżeli dojedziemy o czasie takim przewidywanym, jak przed chwilą nam zaanonsowano, więc będzie emocjonująco i się nie możemy doczekać i już szczerze mówiąc to chcę być w tym drugim pociągu, bo jak nie, to następny pociąg mamy dopiero za 3 godziny. No co się gubi?
Psiuniu, ciebie wysłać, ja to chyba cię przestanę wysyłać samą gdzieś w Polskę.
Zdążyłeś?
Ty byś tu się zgubiła na tej płycie. A już wspominałem w Warszawie zamiast do
Były drobne wątpliwości co do tego, czy mamy jechać windą, czy nie.
Psiuniu, pociąg do Krakowa wsiadałbyś pociąg do Kołobrzegu i też myślała, że okej, bo przecież miasto na K.
Ogólnie chyba zdążymy, więc niepotrzebny był stres.
Nie, jeszcze drama jest drama. Nie, chyba nie zdążymy. Możemy się zacząć w windzie. Proszę bardzo.
Nie ma czegoś takiego, jak nie ma miejscówek, Wesiuniu. To ja ciebie chyba będę, Wesiuniu, się bała wypuszczać w Polskę.
Psiuniu jest. Kochanie, są tanie linie kolejowe i tam nie ma miejscówek, kochanie.
Ale no nie jedziemy akurat teraz takimi tanimi liniami, tylko jedziemy Pendolino.
Nie bądź. Proszę. Ale dlatego pytałem cię, już nie idź tam daleko, bo zabłądzisz, Psiuniu. <laughs> Jest tak daleko, możesz się zgubić. Już wystarczy. Już byś poszalałaś, poszalałaś. No.
I ja mam takie coś właśnie.
Wysiadłaś z windy sama i skręciłaś w lewo. Brawo.
No i słuchajcie, zdążyliśmy. O.
Jak tam Katarzyno, jak mój syn?
Radosław rozmawia z domem. Stacja Dom.
Okej. Okej.
I najważniejsze, że już jesteśmy w środku i słuchajcie, bardzo szybko dojedziemy do Zakopanego.
Tak. Okej. No dobra.
Super.
No to się później...
Proszę nie opuszczać pociągu.
Stoimy na stacji kolejowej.
Mamy postoje techniczne, ale które, jak pan powiedział, uwzględnia rozkład jazdy, więc nie powinno to powodować opóźnienia. No ale tak jak utrzymaliśmy tempo Warszawa-Kraków, tak Kraków-Zakopane idzie troszkę wolniej, mniej sprawnie. Bo się nagrywam, tylko muszę aż wytrzeć obiektyw.
Znalazłem.
Siula, to się wydarzy. O, o!
Jest i on, nasz tutaj idol.
Szanowni Państwo, informujemy, że nastąpi postój techniczny. Otwieranie drzwi wyjściowych oraz opuszczanie pociągu jest całkowicie zabronione.
Ten pan to już mówi dzisiaj chyba 7. czy 8. raz. I my tak raz na jakiś czas stajemy. Gdyby nie te postoje techniczne, które nie wiem czym są spowodowane, ale gdyby nie te postoje techniczne, to my byśmy byli w tym Zakopanem o pół godziny wcześniej. Serio. Może ktoś z was wie, to byście dali znać.
Woronin.
Woronin. Teraz będziemy mieli postój Woronin. Czyli się już zbliżamy.